Siemanko, z tej strony Bartek. Dzisiaj sobie nagramy opening kapsułek legendarnych. Mamy ich czterdzieści dziewięć bodajże do otwarcia. No co? Linki w opisie do Twitcha. I ogólnie będę ten... Jakoś od maja zacznę chyba regularnie streamki tam robić, także z chęcią zapraszam. A my co? Otwieramy sobie pomału, widzicie, fajne naklejeczki są. Jakby dało jakieś złoto, to odcinek by się zwrócił, ale mam nadzieję, że dropnie chociaż jedno. Fajnie było. Nic, otwieramy. Zobaczymy, co to będzie. O ty kurwa. Ej, oszukałem mnie. Jak widziałem, oglądałem kogoś, że trolują te. Co jest? Czekaj, muszę patrzeć, jaka naklejka będzie. To mnie nie troluje. O kurwa, była złota. Ale jajca, ty strollowało mi gierkę. <laughs> No nie! Drugi raz złota. Ajaj. Otwieramy sobie pomału, no. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Taki nie za długi będzie, ale no, w miarę fajny, mam nadzieję. Opening sobie zrobiliśmy. Ile już mamy? Pięć otwartych, dobra. Lecimy dalej. <clears throat> Nie, różowa. Tak to nie może być. Panie Gaben, halo, daj pan coś. <laughs> Kurde, pierwszy raz opening taki robię w sumie. Nie są to skrzyneczki, ale naklejeczki też właśnie fajne takie. Na promocji to akurat mówię, zrobię sobie taki opening. Czemu by nie? Może akurat coś siądzie i się zwróci. Fajnie było. O, kurde. Jakby dało tako złoto, to ja bym nie, nie pogardził. Mam nadzieję tylko, że to się nagrywa dobrze, bo jak nie, to będę zły. Daj coś, panie Gaben, halo. Gaben! Oddaj mnie coś. Proszę ja ciebie. O jedną naklejeczkę złotą proszę, nic więcej. Mi jedna wystarczy. Jak na razie to sam syf leci. Same niebieskie, żadnej fioletowej nic. Aj, aj, niedobrze. I znowu niebieskie. Aj, aj.
Daj coś, Gaben, proszę ja ciebie. Ile tu wszędzie jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu szesnaście będzie za nami. O, pierwsza fioletowa. A ładna jaka, jebana. Kurde, no było tak blisko do czerwonej raz. Daj, z jedno chociaż. Któreś z tych, tu jest tyle złotych, daj chociaż jedno jakieś. Ja będę szczęśliwy bardzo. No i nawet fajne naklejki wam powiem. No halo, panie Gaben. Daj pan coś, nie bądź taki. Pierwszy mój opening to byś rzucił coś, a nie. Same niebieskie dajesz, no kurde. Wam powiem, że lipa jest. Naklejka Navi, niebieska. Zaraz dwadzieścia cztery naklejki z nami będą. O, druga fioletowa chyba, ale fajna. Hologramowa. Panie Gaben, daj pan coś. dwadzieścia cztery otwarte mamy. Można rzec, że w sumie, no praktycznie połowa, no.
In the mix.
A tu nic nie dało. Ojej, była złota. Była złota naklejeczka, no. Kurde, te złote, różowe. Oj, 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 oj. Nie mogłeś trochę dalej? Jakiś znak jest, to zaraz da, musi dać. Ja wierzę w to. Znowu była. Widziałem. No, Jezu, chociaż to różowo byś dała.
No już coraz mniej się robi tych pojemników do otwarcia. No kurde. Nie mogłaś? Mendo ty, wredna, pospolita? O, jest, różowa. Ale fajna nawet, kurde. Jest pierwsza różowa, dobra. A ile zostało? O kurde, mało. dziewiętnaście, nie, dwadzieścia, dobra, bo jeszcze tutaj jedna. Otwórz. Lecimy. O, była złota, była różowa. O, kolejna różowa. Kurde, jak przelatują. Znowu była. Jest, kurwa! Ja pierdolę! Ole się jaram, ty! Pierwsze opening na plus będzie. Może jeszcze jeden nagram później, się zobaczy. Ale... Jest, kurde! A! Ole się cieszę, tej! Możecie zostawić łapkę w górę za to, że dało tak fajnie. Może będę więcej robił takich openingów, się starał. Jak fundusze pozwolą. Ale nie no, ja to jestem w szoku, że dało. Mówiłem, że da, mówiłem. O, druga różowa! Kurwa! Ole kozak odcinek wyjdzie, ja pierdzielę. Ole się jaram tym. Jak małe dziecko z lizaka. <laughs> Nie no, jestem podjarany i to strasznie. Jakby dało jeszcze jedno, tylko czerwono, to ja bym nie pogardził, no. To, to w ogóle kozak był. Ale kozacki odcinek, mi to się podoba. Ja to się jaram. Otwórz. To jest jakaś reklamacja. Weź to powiem.
Czekajcie. Mamy złotą nawi. Znaczy no, złotą, różową nawi. Co ja gadam. Ej, elegancko. Ojej, co ja robię? To nie to. Tu jeszcze. Cztery nam zostały. Cztery ostatnie. Zamknij. Nie, nie, cztery. Teraz cztery, bo ten na dole jeszcze jedna była, nie widziałem. Ole, panie Gaben, dał pan złotą naklejeczkę, dwie różowe, to jest elegancko. Tu jest jedna różowa, tu jest druga. Dobra, ostatnie dwa pojemniki. No Gaben, daj coś na koniec jeszcze, daj. No, kurczoki. Jakby dało. To w tej, proszę, proszę. Daj jeszcze jedno. Nie będę zły. Ole, było czerwonych tej. A, tu daję jakiś ścierw. Dobra, to mamy wszystko potwierane. Jak widzicie. Dwie różowe dało. Tu jest jedna. Pokaż ją. Fajna jest nawet. Tutaj druga jest. No i mamy czerwoną, no. Kurczę, zajebiście. Dobra, to co, ja wam dziękuję za uwagę i siemanko do następnego. Nała!